Francuzi, Czesi, Polacy, Niemcy i inni mają swoją łacinkę. Czy mają Białorusini swoją łacinkę? Moja odpowiedź może Was zaskoczyć. Tak, Białorusini mają swoją własną łacinkę i to już od stuleci. Ale niestety dziś o tym prawie nikt nie pamięta, a szkoda, ponieważ to nie tylko litery, to kultura, historia, walka o wolność i być może przyszłość Białorusi. Mam na imię Maria, jesteście na kanale Polska oczami Białorusinki. Białoruska łacinka nie pojawiła się nagle, jak niektórzy mówią, w XIX wieku. Jej korzenie sięgają XVI wieku, czyli czasów Wielkiego Księstwa Litewskiego. Wtedy dominującym alfabetem była cyrylica, język ruski, czyli przodek dzisiejszego współczesnego języka białoruskiego. To był język kancelarii, sądów, ludzi wykształconych, ale łacinka pojawia się tam, gdzie spotykały się wpływy Zachodu i Wschodu, w dokumentach prawnych, dyplomatycznych, a także religijnych tekstach dla katolików i unitów. Ale właściwie XIX wiek był przełomowy. W czasach zaborów Rosji, kiedy język białoruski był zakazany, a cyrylica kontrolowana przez carat, łacinka stała się narzędziem oporu. Kastuś Kalinowski, bohater narodowy, pisał gazetę Mużycka Prawda łacinką, podobnie jak nielegalne wydanie Gutarka dwóch sąsiadów, które rozchodziło się po Grodzieńszczyźnie, Białostoczyźnie. Łacinka była symbolem wolności, niezależności i łączności z Europą. Ale łacinka była narzędziem oporu nie tylko w czasach Kalinowskiego. Przez cały XIX wiek i na początku XX wieku wielu białoruskich pisarzy i poetów używano łacinki świadomie. Albo wyłącznie łacinki, albo wraz z cyrylicą. Jan Czeczot, Pawluk Bahrym, Wincenty Dunin-Marcinkiewicz, Franciszek Bohuszewicz, Adam Gurynowicz – wszyscy korzystali z łacinki w swoich utworach po białorusku. Dlaczego? Bo przez łacinkę można było dotrzeć do większej liczby ludzi, ponieważ większość ludzi na wsi znała akurat łaciński alfabet, nie cyrylicę. Dunin Marcinkiewicz pisał o tym wprost. Łacinka była bliższa zwykłym ludziom. Wielu klasyków literatury białoruskiej korzystało z łacinki. Ciotka Alojza Paszkiewicz wydała swoje tomiki poezji Skrypka białoruska i Krzyż na wolność w łacince.
Stworzyło też pierwszy elementarz dla dzieci po białorusku zapisany łacinką. Nawet Janka Kupala, największy poeta białoruski, pierwszy swój wiersz Moja dola napisał łacinką, a drugi tomik poezji Huślar wydał łacinką w 1910 roku. W 1914 roku w Wilnie wydano tomik Wianok Maksima Bogdanowicza. Spośród 80 książek dostępnych wtedy w wydawnictwie 44 były drukowane cyrylicą, 20 łacinką, 16 w obu alfabetach. Można było wybrać, w jakiej grafii chcesz zamówić książkę. To pokazuje, że łacinka i cyrylica współistniały i czytelnik miał wybór. W 1918 roku Bronisław Taraszkiewicz wydał pierwszą białoruską gramatykę dla szkół, osobno cyrylicą i łacinką. Co ciekawe, pierwsza była wersja łacińska. I w tym samym czasie Antoni Łuckiewicz i Jan Stankiewicz publikowali podręczniki, słowniki i gramatyki, korzystając z łacinki. W czasach międzywojnia, zwłaszcza w zachodniej Białorusi pod polskimi rządami, około 35% białoruskich publikacji ukazywało się łacinką. Białoruska łacinka nie rozwijała się w próżni. Ona była i jest efektem wielowiekowego sąsiedztwa i współistnienia z innymi narodami, które posługiwały się alfabetem łacińskim, przede wszystkim Polakami i Litwinami. Wpływ polskiego języka na białoruską łacinkę. Białorusini z Polakami mieszkali przez setki lat w jednym państwie Rzeczypospolitej Obojga Narodów, pierwszej Rzeczypospolitej, a potem w drugiej Rzeczypospolitej. Mówię teraz o zachodniej Białorusi. I oczywiście, że język polski i polska ortografia miały ogromny wpływ na to, jak zapisywał się język białoruski białoruską łacinką. Używano takich znaków jak cz, sz, ż, ś, znanych z polskiego, wykorzystywano litery z diakrytykami. Wiele tekstów pisanych łacinką były napisane przez białoruskich katolików, którzy chodziły do polskich szkół, czyli gdzie język polski był językiem głównym i oni znali polską ortografię. A teraz pokażę Wam taką tabelę, która porównuje białoruską łacinkę i polską łacinkę. Dzięki niej zobaczycie, jak podobne, a jednak różne są te dwa alfabety. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że łacinka to łacinka, ale każdy język dostosowuje ją do swoich dźwięków. W tej tabeli widać, że białoruski alfabet łaciński jest bardziej fonetyczny i często korzysta z innych liter niż polski, żeby dokładniej oddać brzmienie języka. Widzicie literę W w pierwszym lewym nagłówku tabeli. W białoruskiej łacince to wygląda tak, a w polskiej tak. Dźwięk W wymawia się tak samo jak w języku polskim W.
Litera G. Białorusini zapisują ją jako H, bo to dźwięk miękki, a Polacy mają G, który jest twardy. Litera Č w białoruskiej łacince to wygląda w taki sposób, w polskiej w taki. Białorusini wolą jeden znak z daszkiem, a Polacy dwa znaki. A tutaj coś, czego w ogóle nie ma w polskim alfabecie. Litera W. To krótkie W, coś między W i W. I tylko białoruski alfabet łaciński ma taki znak. Wpływ litewskiego języka na rozwój białoruskiej łacinki też jest potężny. Wilno, historyczna stolica Wielkiego Księstwa Litewskiego, było przez wieki przestrzenią, gdzie współistnieli Białorusini, Polacy, Litwini, Żydzi. I właśnie litewski alfabet łaciński, w którym są takie dźwięki jak sz, ż, cz, miał większy wpływ na rozwój bardziej fonetycznej wersji białoruskiej łacinki. Współcześni emigranci, językoznawcy korzystali właśnie z tego modelu, uznając go za bardziej logiczny i czytelny niż polski alfabet łaciński. Czyli te dźwięki z języka litewskiego są bardziej podobne do języka białoruskiego. W efekcie powstały różne warianty białoruskiej łacinki. Jeden bardziej polski z cz, sz, ł, ś, drugi bardziej bałtycki z cz, sz, ż, w, a jeszcze inny, tak zwana klasyczna łacinka, łączył te tradycje. To pokazuje, że białoruska łacinka nie jest kopią żadnego z sąsiednich języków, alfabetów, a jest unikalnym systemem, który łączy w sobie sąsiednie alfabety i dodaje coś swojego, który wyrósł z kulturowego pogranicza. I właśnie dlatego kategorycznie się nie zgadzam z wąsatym obywatelem, czyli z Łukaszenką, który mówi, że łacinka, alfabet łaciński to obcy alfabet, że to narzucony przez Zachód alfabet, że nie ma nic wspólnego z Białorusią, że to sztucznie wymyślony alfabet przez wrogów nacji białoruskiej. Boże, jakaś masakra. Wręcz przeciwnie, białoruska łacinka jest organicznie wykształcona przez wieki współistnienia, kontaktów z sąsiednimi państwami. Nie ma w niej nic obcego, wrogiego. Ona jest dowodem na to, że Białoruś była i jest częścią Europy. Po powstaniu, represjach rosyjskich, po dołączeniu Białorusi do Związku Radzieckiego zaczęła się dominacja cyrylicy i władze radzieckie narzuciły ją jako jedyny właściwy alfabet pod pretekstem słowiańskiej jedności. Łacinka została wyparta.
Nie było jej uczono w szkołach, nie było jej w książkach. Zaczęła być kojarzona z polonizacją i wrogiem systemu, ale nie zniknęła całkowicie. Przetrwała głównie wśród emigrantów w czasopismach białoruskojęzycznych wydawanych na Litwie, w Polsce, w Czechach i zachowali ją ci, którzy wierzyli, że Białoruś nie musi być wyłącznie wschodem, a może być też częścią Europy. Może ktoś dziś zapyta, po co wam ta łacinka, macie cyrylicę i tyle. Jednak w dzisiejszych czasach każde cywilizowane państwo, w ogóle każdy kraj musi mieć własną wersję łacińską swojego języka, żeby móc poprawnie zapisać nazwiska w paszportach, żeby tworzyć nazwy międzynarodowych marek, żeby tworzyć domeny internetowe, logotypy, plakaty, funkcjonować w przestrzeni globalnej. I wiecie, jak jest, jeśli kraj nie posiada własnego łacińskiego systemu, to inni zapisują ich nazwy według cudzych reguł, najczęściej rosyjskich albo zachodnich. W XXI wieku alfabet łaciński stał się alfabetem globalnym i wszędzie, gdzie podróżujesz, widzisz nazwy zapisane łacinką. Białoruś to też rozumiała. Dlatego w 2000 roku wprowadzono instrukcję transliteracji geograficznych nazw Białorusi alfabetem łacińskim. Na jej podstawie nazwano stacje w metrze w Mińsku, ulice, mapy turystyczne. I było to więcej niż taka techniczna transliteracja, bo ta białoruska łacinka była oparta na tradycyjnej, historycznej, wypracowanej przez pokolenia, w tym przez Bronisława Taraszkiewicza, twórcę klasycznej ortografii białoruskiej. Dzięki temu, kiedy obcokrajowcy przyjeżdżając do Mińska na Mistrzostwa Świata w hokeju w 2014 roku, widzieli napisy w białoruskiej łacince na stacjach metra, na mapach. To był sygnał, że Białoruś chce być zrozumiała dla świata. No ale wszystko się zmieniło po 20 roku, kiedy na Białorusi wybuchł kryzys polityczny. Społeczeństwo białoruskie zaczęło domagać się zmian, demokracji i wolności. A co na to władze? Odpowiedziały rusyfikacją. W 22 roku, dopiero niedawno, prokremlowscy aktywiści zaczęli domagać się zakazu białoruskiej łacinki. Mówiono, że to zachodnie narzędzie, że narzuca obce wartości. I stało się. Władze białoruskie w 22 roku zakazały używanie instrukcji transliteracji, a jeszcze później zastąpiły ją nową, która zrywa z tradycją białoruską. Co to oznacza? Zamiast Hrodna mamy Grodna. Zamiast H dla litery H mamy taką H.
Miękkość dźwięków? <laughs> Nie, już nie zaznacza się jej wcale. Czyli to już nie białoruska łacinka, to rosyjska transliteracja białoruskich słów. I wiecie, to nie jest spór o literki, to jest spór o duszę narodu, bo łacinka to most do Europy, to symbol niezależności, w końcu dziedzictwo, które ma prawo istnieć obok cyrylicy. I obecna walka władzy białoruskiej z białoruską łacinką to, no wiecie, jak walka z europejską tożsamością Białorusinów. Dlatego opozycja, artyści, emigranci to rozumieją i nie poddają się. Ja też staram się na swoim kanale, na przykład jak pokazuję piękno języka białoruskiego przez kaski białoruskie, robić napisy właśnie białoruską łacinką, bo wiem, że dla Was to jest łatwiej czytać łacinkę niż cyrylicę. Każdy, kto czyta białoruską łacinkę, mówi to samo. Jak jest łatwe i zrozumiałe. Bo jesteśmy Słowianami, jesteśmy z jednej rodziny. Czy alfabet może coś zmienić? Uważam, że tak, bo przez te litery pokazujemy światu, kim jesteśmy. Uważam, że Białorusini wcale nie powinni wybierać łacinkę albo cyrylicę. Uważam, że możemy mieć oba alfabety. Cyrylicę dla codzienności, a łacinka dla kontaktów ze światem, dla kultury, dla przyszłości. I w końcu powtórzę, białoruska łacinka to dziedzictwo Białorusinów. Jeśli uważacie, jak ja, że białoruska łacinka to więcej niż tylko alfabet, proszę przesłać ten film dalej. Proszę pomóżcie przywrócić pamięć o niej, ponieważ dopóki mówimy o łacince, dopóty ona żyje.